Jakie ma pan opinie na temat dzisiejszej polityki Polski względem Rosji? Jaką by pan prowadził politykę względem tego kraju?
Więc ja to publicznie mówię, że dzisiaj Polska nie prowadzi żadnej polityki wobec Rosji. Ma swojego pana raz Unię Europejską, raz Stany Zjednoczone i ten pan każe obszczekiwać Rosję. Raz mocniej, raz słabiej. I Polska to czyni. Na rozkaz obszczekuje, obgryza kostki, dostaje od Rosji czasem w łeb. No ale tak się zachowuje. Poza tym na dodatek wytwarzana jest w Polsce jakaś taka próba, no chyba, żeby usprawiedliwić to obszczekiwanie i obgryzanie Rosji, to rząd tworzy taką histerię, że Rosja, że Putin jest zły i tak dalej, po to, żeby to usprawiedliwić, prawda? No więc niestety i ludzie to łapią i zaczynają właśnie z niewiadomych powodów nienawidzić Rosji. No, a powinno być tak, że powinniśmy dobrze żyć i z Unią Europejską, a poza nią, i żyć, jeżeli będzie istniała jeszcze, i żyć dobrze ze Stanami Zjednoczonymi, ale nie słuchać ich rozkazów. Można się dogadywać i tak dalej. I również dobrze żyć z Rosją. Nie widzę powodu, żeby tak miało nie być. Po prostu trzeba uczciwie gadać i z Putinem też, a nie być złośliwym i tak jak powiedziałem, obgryzać go na rozkaz jego przeciwników. No przecież oni to widzą, nie? No. I bylibyśmy bogatym i bezpiecznym krajem. A tak no to ryzykujemy niestety hekatombę.